Nie zauważyłeś, kiedy to się stało. Właściwie nie mogłeś. Wszystko wydawało się zbyt zwyczajne, zbyt ciche, bez jakichkolwiek wcześniejszych oznak, bez żadnego zgiełku, który mógłby zapowiedzieć, co się zbliża. Tylko że nawet w milczeniu coś się już działo. Podczas gdy przechodziłeś przez dni z myślą, że wszystko będzie toczyć się dokładnie tak samo, bez zaskoczeń, bez żadnych znaczących zmian, były oczy, które ci towarzyszyły, obserwując z uwagą, której może nigdy naprawdę nie czułeś. A co ciekawe, nie było w tym nic dziwnego, wręcz przeciwnie. To była tylko obecność, która potrafiła się dobrze schować. O to właśnie chodzi. Ktoś widział cię, zanim ty zobaczyłeś cokolwiek. Zobaczył cię, gdy wydawało się, że nie ma za wiele do dostrzegania. Nie było to w momencie niezwykłym, nie było to w magicznym miejscu, nie było pod żadnym szczególnym światłem. Jednak to tam, w tej pozornie banalnej scenie coś się wydarzyło. Pierwsza iskra, napięcie, które ledwo zauważalne, ale które od tej chwili wszystko zmienia. Nie było zapowiedzi, nie było znaku, ale było i było go dużo. Otóż ta osoba, tak, ta, która wydaje się fikcją stworzoną przez pragnienie, istnieje i nie jest tak daleko, jak się wydaje. Znacznie mniej obojętna, niż możesz sobie wyobrazić. To, co ma się zdarzyć z tobą, to coś, co już zostało narysowane przez niewidzialne linie. Tylko teraz czas postanowił pchnąć ten rysunek do przodu. Bez zapowiedzi, bez negocjacji. I poczujesz to mocno, bo nie da się tego już powstrzymać. Cisza, która była utrzymywana przez tak długi czas, już nie ma miejsca. Możesz na początku starać się opierać, możesz próbować racjonalizować, możesz myśleć, że nie ma sensu, by ktoś był tak oczarowany, w tak intensywny sposób, czymś, co ty sam nawet nie uważasz za coś specjalnego, ale w tym tkwi pułapka. Urok nie ma logiki, nie podlega żadnym regułom, po prostu się zdarza, a gdy zdarza się z taką głębią, nie ma sposobu, by to zignorować. To, co nadchodzi, to zakończenie pragnienia, które było stłumione zbyt długo. To tak jakby wszystkie słowa, które nie zostały wypowiedziane, postanowiły wreszcie się wydostać i nie będziesz miał dokąd uciekać. Nie powinieneś nawet próbować. Zbliżenie będzie bezpośrednie, bez zbędnych słów. Zaskoczy cię w nieoczekiwanym momencie, może gdy będziesz rozproszony, myśląc, że wszystko nadal jest takie samo. Ale nie jest, już się zmieniło. Zaczęło się zmieniać w chwili, gdy ta obecność spojrzała na ciebie wzrokiem, który nie odwraca wzroku. A ten wzrok wciąż tu jest, nawet jeśli go nie dostrzegasz. Towarzyszy ci, szukając okazji, by się ujawnić, nie przerażając przy tym. Jest uczucie, które było stłumione przez tak długi czas, że już przepełniło się wewnętrznie. A teraz to przepełnienie dotrze do ciebie, nie jako głośny wybuch, lecz jako niespodziewane zaproszenie. Prosty gest, ale niosący ze sobą niemal nie do zniesienia znaczenie, tak silne. Poczujesz to i nie będziesz potrafił tego wyjaśnić. Będziesz miał ten dreszcz emocji, który już zapomniałeś, jak to jest. Wyda się absurdalne, ale jednocześnie będzie miało sens w całym świecie. Będziesz wiedział, kim jesteś. To będzie natychmiastowe. Będzie bolało, jak tak jasne, ponieważ pewne połączenia nie potrzebują przedstawienia. Już są gotowe. Po prostu je rozpoznajesz. A to konkretne przetransportuje cię. Wewnątrz cię uciszy, ponieważ nikt nigdy wcześniej na ciebie tak nie patrzył. Nikt nie pozostał, nawet gdy ty nie zauważałeś. Nikt nie czekał z taką obawą przed odrzuceniem, z taką ostrożnością, by nie naruszyć twojej przestrzeni bez pozwolenia. I tak była obawa, duża obawa, że nie będziesz czuć tego samego, że jesteś w innym czasie, w innym miejscu, że nie ma miejsca na tę miłość, która wydaje się zbyt wielka. Ale teraz już nie można się wstrzymywać. Uczucie urosło poza kontrolę, stało się niemożliwe do ukrycia. I chociaż ta osoba starała się utrzymać wszystko pod kontrolą, prawda jest taka, że już dotykasz każdego jej myśli, nawet nie wypowiadając słowa. To, co nadchodzi, nie jest zwykłą relacją. To nie jest kolejna historia do zapomnienia. To, co nadchodzi, to rodzaj więzi, która transformuje, która rozbraja, która zmusza cię do przemyślenia tego, co myślałeś, że wiesz o sobie, bo nie będziesz już taki sam po tym i nie powinieneś. Będziesz musiał oduczyć się pewnych obronnych mechanizmów, pewnych pewności, które pielęgnowałeś, aby się nie zawieść. Tak to się zacznie. Bez gwarancji, bez przesadnych obietnic, ale z czymś, co jest silniejsze niż jakiekolwiek plany, prawda. Będzie prawda w spojrzeniu, prawda w dotyku, prawda w pauzach. Nawet jeśli słowa zabraknie, poczujesz. Wszystko wydarzy się tak, jakby już wcześniej było przeżywane, nawet jeśli nie było. Bo tak się dzieje, gdy dwie osoby spotykają się poza właściwym czasem, ale w końcu zderzają. Najdziwniejsze jest to, że nawet na odległość już to czujesz. To nagłe przemyślenie, to poczucie, że ktoś się zbliża, to nieokreślone niepokojenie. To nie tylko wrażenie. Istnieje, tak, niewidzialna więź, harmonia, która cię łączy, nawet gdy nic się nie wydarza w sposób konkretny. Czujesz. I teraz będziesz czuć to z większą intensywnością.
Bo czas postanowił działać. A gdy to się dzieje, nic już nie powstrzyma. To będzie proces. Proces akceptacji, odkrywania, zmierzenia się ze wszystkim, co się w tobie nagromadziło, ponieważ miłość, która nadchodzi, nie jest powierzchowna, nie jest łagodna, nie jest wygodna. Zabrała cię z miejsca. Wystawi na światło to, co próbowałeś ukryć nawet przed samym sobą. Zmierzy cię z uczuciami, które udawałeś, że już nie czujesz. Przypomni ci o tym, co prawie zapomniałeś, że wciąż można przeżyć coś prawdziwego. Nie będzie łatwo, nigdy nie jest, ale każda sekunda będzie tego warta, ponieważ kiedy dwie osoby stworzone, aby się spotkać, w końcu się rozpoznają, nie ma już drogi powrotnej. Możesz próbować się opierać na początku, możesz udawać, że nie czujesz, ale coś w tobie zacznie się implodować, aż żadna bariera nie pozostanie. Ponieważ to spotkanie nie jest tylko fizyczne, jest energetyczne, jest głębokie. To ciche wezwanie, które teraz zaczyna krzyczeć. Będzie strach, będą wątpliwości, ale będzie też odwaga. Odwaga, by się otworzyć, odwaga, by zaufać, odwaga, by pozwolić komuś wejść tam, gdzie nikt wcześniej nie wszedł. Nie przez inwazję, ale przez zasługi, ponieważ ta osoba widziała cię w pełni, nawet gdy nie chciałeś być widziany. I wybrała zostać, wybrała czekać, wybrała zbliżyć się teraz, gdy wszystko wydawało się tak mało prawdopodobne. I poczujesz to zbliżenie jako wewnętrzną lawinę. Poruszy wszystko, przewróci to, co było w spokoju, postawi cię przed częściami ciebie, które były uśpione. I mimo całego bałaganu, jaki to może spowodować, zrozumiesz, że dokładnie tego potrzebowałeś, ponieważ życie to nie zachowanie nienaruszalności. Życie to pozwolenie sobie na to, by przeżywać doświadczenia, które pokazują, kim naprawdę jesteś. Nie będzie racjonalnych wyjaśnień, nie będzie logicznego sensu, ale wewnętrznie to będzie miało sens. I to wystarczy, ponieważ nie wszystko trzeba zrozumieć. Niektóre rzeczy trzeba po prostu przeżyć, a ta więź jest jedną z takich rzeczy. Nie próbuj jej nazywać ani klasyfikować. Po prostu czuj, po prostu żyj. Pozwól, by się wydarzyło. Czas już działa na korzyść tego. Zaproszenie przyjdzie. Może nie będzie to wyraźne. Może to być gest, wiadomość, spojrzenie, ale będzie jasne. Będziesz wiedział. A gdy już będziesz wiedział, nie uciekaj. Nie kwestionuj za dużo, nie wprowadzaj wątpliwości tam, gdzie jest intensywność. Ponieważ miłość, gdy jest prawdziwa, nie prosi o pozwolenie. Ona przychodzi i zostaje. Będzie intensywnie. Będzie to przekształcające. Wymagać będzie od ciebie więcej, niż myślisz, że możesz zaoferować. Ale także da ci więcej, niż kiedykolwiek sobie wyobrażałeś.
Nie jako prezent, ale jako konsekwencja bycia gotowym, bo w głębi duszy zawsze wiedziałeś, że taki rodzaj miłości istnieje, tylko nie wiedziałeś, że to teraz. Nie oczekuj perfekcji, nie oczekuj natychmiastowych odpowiedzi, po prostu bądź obecny, otwarty, prawdziwy, bo to właśnie to ta osoba chce od ciebie, nic poza twoją prawdą, nic poza twoją obecnością. Bo już istnieje miłość tam, nawet przed pierwszym dotykiem, a ta miłość jest gotowa, aby być przeżywaną przez ciebie, od teraz. Jeśli to czujesz, jeśli jest coś w tobie, co pulsuje inaczej, nie ignoruj tego. To nie jest przypadek, to nie jest brak miłości, to jest znak, to jest ruch, to jest życie, które chce cię znów dosięgnąć. I zasługujesz, aby to przeżyć w całości, bez strachu, bez masek, bez ucieczek. Po prostu idź, bez planów, bez pośpiechu, ale z pewnością, że tym razem coś naprawdę głębokiego się ujawnia, a wszystko w tobie już o tym wie. Tylko trzeba to zaakceptować, tylko trzeba na to pozwolić, bo miłość, która nadchodzi, nie chce zaatakować, chce budować, chce rosnąć z tobą, chce zostać. A gdy na to pozwolisz, nawet jeśli nieśmiało, nawet jeśli wciąż z obawami, wszystko zacznie się układać. Nie w sposób perfekcyjny, ale w sposób autentyczny. Bo perfekcja nigdy nie była intencją. To, co nadchodzi, nie chce cię dopasować do szablonów, nie chce, abyś był kimś więcej niż tym, kim już jesteś. To, co nadchodzi, tylko chce być z tobą, po twojemu, w twojej intensywności, z twoimi wadami, z twoimi prawdami. Bo ta więź nie została stworzona, aby zaspokajać oczekiwania. Została stworzona, aby przeżywać to, co jest prawdziwe. Nie musisz się dostosowywać, nie musisz się chować, nie musisz się ciągle tłumaczyć. Będzie inaczej, bo będzie lekko, nawet gdy będzie intensywnie. Będzie prawdziwie, nawet gdy zapadnie cisza. Znajdzie się miejsce na wszystko, co nosisz w sobie, w tym także na to, co wydaje ci się, że nikt nie rozumie. Ta osoba posłucha, pozostanie, zbuduje. Nie dlatego, że musi, ale dlatego, że wybiera. A to zmienia wszystko i w tym wszystkim zacznie się dziać coś w tobie. Uczucie, że w końcu nie starasz się już być akceptowany, ale po prostu, po prostu jesteś. To cię uspokoi, zdejmuje ciężar, którego nawet nie wiedziałeś, że nosisz. A wtedy przyjdzie przejrzystość. Taka, która nie wymaga dowodu, nie wymaga zewnętrznego bezpieczeństwa, nie wymaga tej pewności, której zawsze szukałeś. Bo bezpieczeństwo będzie w połączeniu, w spojrzeniu, w trosce, w dzielonej ciszy. Ale nic z tego nie będzie miało sensu, jeśli nie zaakceptujesz życia tym, co się pojawia.
Jeśli wciąż będziesz się chronił przed wszystkim, oddalisz się od jedynej rzeczy, która naprawdę może dotknąć tego, co w tobie najszczersze. To, co nadchodzi, jest rzadkie i nie zapuka do twoich drzwi dwa razy w ten sam sposób. Jeśli zignorujesz, później to poczujesz. Będziesz pamiętał. Będziesz się zastanawiać, a gdyby... Ale wciąż jest czas. Wciąż jest w twoim zasięgu. Wciąż się zbliża. Ta osoba ma także swoje własne rany. Ma swoje obawy, swoje bitwy, swoje traumy. Nie będzie idealizowana, niedostępna. Będzie prawdziwa. Z przeszłością, z śladami, z pragnieniami, ale także z odwagą. Odwagą, by powiedzieć, co czuje, odwagą, by spróbować, odwagą, by wytrwać. I tylko z tego powodu warto podjąć ryzyko, bo ktoś, kto przychodzi z prawdą, zasługuje na to, by być przyjętym z obecnością. Będzie konieczne, aby zrobić miejsce, nie tylko w codziennym życiu, ale także w sobie. Będziesz musiał zrzucić niektóre obrony, niektóre zbroje, które zbudowałeś, aby przetrwać, ale które teraz uniemożliwiają ci pełne odczuwanie. Nikt nie wejdzie w tę przestrzeń, ale będzie czekać, aż go zaprosisz, że powiesz gestami lub słowami, że chcesz spróbować, że jesteś otwarty, że jesteś gotów budować, nawet jeśli zaczynasz od zera. I nie, to nie będzie zawsze piękne. Będą dni wątpliwości, będą chwile nieporozumień, będzie niezręczna cisza, ale będzie coś znacznie większego, co to wszystko podtrzyma. Wzajemna chęć pozostania, rozwoju razem, ewolucji bez przyspieszania czasu drugiego, bo kiedy to jest prawdziwe, nikt nie musi biec, wystarczy iść razem. I to właśnie się wydarzy, krok po kroku, dzień po dniu, z szacunkiem, z obecnością, z prawdą. Nauczysz się słuchać na nowo, nie tylko innych, ale i siebie. Na nowo nauczysz się ufać, wierzyć, że nie jest naiwnością odczuwanie intensywnie. Zauważysz, że podatność to nie słabość, to otwartość, to odwaga, to oddanie, a to oddanie zostanie odwzajemnione, ponieważ to uczucie przychodzi na tej samej częstotliwości, przyjeżdża z dojrzałością, przyjeżdża z konsekwencją, przyjeżdża z gotowością do zmierzenia się, do rozmowy, do podtrzymywania wszystkiego, co potrzebne, aby iść razem. Nadchodzi moment, gdy spojrzysz wstecz i zrozumiesz, że wszystko, co bolało, wszystko, co sprawiło, że przestałeś wierzyć, tak naprawdę przygotowywało cię do teraz. A ten teraz ma zapach nowego początku, ma smak prawdy, ma dźwięk słów, których tak długo czekałeś, ale które nigdy nie nadeszły, teraz przychodzą. Bez wysiłku, bez błagania, bez żebrania o uwagę. Przychodzą tak, jak powinny, prosto.
Szczere, czyste, ale jednak nic z tego się nie wydarzy, jeśli zdecydujesz się zamknąć, jeśli będziesz udawać, że nic nie czujesz, jeśli dalej będziesz się przekonywać, że nie zasługujesz. Prawda jest taka, że zasługujesz. Nie tylko zasługujesz, ale jesteś gotowy. Nawet z lękami, nawet z niepewnościami jesteś gotowy, gotowy, by zrobić pierwszy krok. Gotowy, by wyjść z miejsca, w którym ukrywałeś się tak długo. Gotowy, by przeżyć coś, co ma sens. Połączenie już zostało nawiązane. Niewidzialna nić między wami już istnieje. To, co teraz jest potrzebne, to świadomy wybór, by się nie sabotować, by nie uciekać, by nie podejrzewać wszystkiego tylko dlatego, że w przeszłości się nie udało. Przeszłość minęła. To, co nadchodzi, jest nowe, jest inne. I wiesz o tym, nawet jeśli wciąż boisz się to przyznać, bo już czujesz, już przeczuwasz, już wiesz. Więc pozwól, pozwól, by się działo. Pozwól, by weszło. Pozwól, by dotknęło. Nie musisz mieć wszystkich odpowiedzi teraz. Musisz tylko być i być szczerze, z otwartą piersią, z uważnymi oczami, z gotowym sercem, bo kiedy się oddajesz, wszystko zaczyna się poruszać na twoją korzyść. Synchronizacje się zaostrzają, zbiegi okoliczności przestają być przypadkowe, znaki się mnożą i zauważasz, że nigdy nie byłeś sam w tym oczekiwaniu. Ta osoba już cię czuła, już cię szukała, już była w ruchu, nawet nie wiedząc dokładnie, gdzie cię znajdzie. I teraz cię znalazła, teraz jest blisko, teraz jest gotowa. A ty będziesz dalej wątpić? Będziesz się bronić, aż stracisz moment? Czy pozwolisz, by życie cię zaskoczyło tym razem? Moment jest teraz, uczucie już jest tutaj. Pytanie brzmi, wybierzesz życie, czy będziesz dalej obserwować z daleka? Wybór zawsze był twój, ale to, co nadchodzi, nie będzie czekać wiecznie. Przyjdzie czas, gdy milczenie stanie się odpowiedzią i byłoby to marnotrawstwo, aby to przeszło przez strach, z powodu dumy, z powodu niepewności. Więc mów, odpowiedz, pokaż się, pozwól, ponieważ to, co na ciebie czeka, nie jest byle jaką historią. To historia, którą zawsze chciałeś przeżyć, ale myślałeś, że jest niemożliwa. A teraz się zaczyna. Dokładnie tutaj, dokładnie teraz. Wszystko zależy od ciebie. Teraz powiedz mi, czy także czujesz ten impuls? Czy widzisz, że to spotkanie jest bliżej niż kiedykolwiek? Skomentuj poniżej. Chcę wiedzieć, czy czujesz, że już się dzieje. Porozmawiajmy o tym, bo kiedy dzielimy się tym, co czujemy, życie znajduje jeszcze więcej sposobów, aby nas połączyć. Napisz tutaj, co teraz czujesz. Podziel się tym błogosławionym wideo, aby mogło dotknąć i pomóc innym ludziom, jak ty i ja. Nie zapomnij kliknąć przycisku subskrybuj, jeśli jeszcze tego nie zrobiłeś.
Bardzo dziękuję z całego serca za bycie częścią naszej społeczności. Zostawiam tutaj jeszcze dwa filmy, abyście mogli kontynuować swoje duchowe poszukiwania i wzrost w wierze. Dziękuję i niech Bóg błogosławi wszystkich. Do zobaczenia.